W Sopocie z nietypowym gościem na rękach.
Tak, z nietypowym. Pierwszy raz, inauguracja jego sezonu. Maksymilian Myszkier, mój synek. Rok i cztery miesiące.
Tomek, w końcu walka u siebie, nie musiałeś jechać pięćset kilometrów. To do ciebie wszyscy przyjechali.
No to, to fajnie akurat, nie? Można było spod domu odpalić samochód, przyjechać dwa kilometry i stanąć na starcie do wyścigu. To akurat fajnie, no. To pogoda dopisuje, myślę, że i oglądającym, i, i ścigającym się. To mamy fajne zawody, które się w tej chwili zaczynają. No co, wyścig fajny, no. Wszystko dzisiaj ok, organizacja bardzo dobra, wszystko przebiegało w miarę sprawnie, nie musieliśmy czekać specjalnie długo ani u góry, ani na dole. Więc jestem zadowolony, no. To jest okrutny zapierdalator.
Tak było i poprzednim razem. Najlepsi zawodnicy samochodami tymi, które wykorzystali.